Shit, wywal mnie Bandicam. <laughs> Hu, hu, hu. Hu, hu, hu. O, nic nie ma. Nie ma. Nie. E. Nie ma, nic nie ma tutaj. <laughs> Patrzcie. Ale to wygląda śmiesznie. Lata, lata czy nie lata, nie wiem. Przechodzimy dalej. Dzień dobry, o. Nie, nie przechodzimy dalej. Nie zmienia się lokacja, na szczęście. Zamknę bramę lepiej. <gasps> What the fuck? Pedał z młotkiem. <gasps> What the fuck? What the fuck? Oh, what the fuck? Bierz tą pałę i bij. Co? Aha, samochód mi przeszkadzał. Co mnie bijesz? Kombo robią. No dziękuję wam za to, że straciłem dużo życia. Naprawdę. Yeah. Blok przeładowany jest fajny. Hmm, może snajperę wywalę. A nie, mam tam amunicję do snajperki. Patrzcie, mam. Mam, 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 mam. No właśnie mam. Po czemu ja nie wziąłem? Jep, jep. Wow. What the fuck? Ale mnie wzięli. Może na snajperę, tak to bym zginął pewnie. O, patrzcie, tutaj był? Nie. No ja myślałem, że widzę. Bo oni tak się chamsko respią w ogóle. No, ale chyba teren czysty. Wezmę pistol. Co to what the fuck jest? Patrzcie. Mapę znalazłem. Tu jest. You are here. Crosses blood. Jest krew. Patrzcie, mam łopatę. Jest, ba- bawimy się w Minecrafta. Minecraft, yeah. A, to chyba coś jest zaznaczone. Wiecie co? No takie zaznaczone. Jestem tu. To musimy iść. Tu. I musimy bawić się w Minecrafta. Tak. Musimy bawić się w Minecrafta. Normalny by się nie bawił w Minecrafta, co? <laughs> You are here. Czyli ja tu jestem. Czekajcie, jak ja tu jestem, to ja dziękuję. Tutaj popatrzę. Tu jestem i muszę tu iść, więc muszę iść tam. Tu. Nie, pewnie muszę za to. Nie da się za to. To tu. A, fuck. No co, idziemy w prawo. A może trzeba po kolei? No to będzie problem w takim razie. Ale odwrócę się tu i tu. Krzaki mam kopać czy bić, jak w Minecrafcie? Nie no, kolejna zagadka. Nie, <laughs> nie lubię, nienawidzę zagadek. Nie umiem ich nawet wykonywać. Więc mam nadzieję, że nie będzie się dziwić. Jakiś gościu se stoi. A może trzeba według drogi, jak tak? O, patrzcie. Jest! Minecraft! Uuu, patrzcie, mamy magazynek do Glocka. No. No to jedziemy. Ale dźwięki są tu dziwne. Pyk. Po co ja tu idę? Po co ja tu idę? Czy ja w ogóle idę? No. Czyli musimy takie, takie coś szukać. Takie coś minecraftowego musimy szukać, tylko że nie kwadratowe. Czyli ja stoję tu. Musimy iść tam i tutaj będzie... No, ale lubię, ta zagadka jest fajna. Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Idę tam i zna- znajduję tu. Hmm. What the fuck? A może mapa jest niedokładna? Hmm. To idziemy szukać gdzie indziej.
You are here. Czyli musimy iść w lewo i tu. Lewo i tu. O, nawet jest pokazane. Ale Minecraft, <laughs> Minecraft. Uuu, jak dobrze. Co? Co ty gadasz? Inventory full. Czekajcie, zdropię sobie. Equip. Equip. Yep. Hearting Life. Co? Hearting Life. What the fuck? I teraz musimy iść tu, tu. Chyba nie muszę wyjmować ten łopat, tylko wystarczy, że będę sobie klikał E. O, patrzcie. O, patrzcie, mogę bawić się w Minecrafta. Jest. Gdzie? O. Uuu, mamy do snajpy. Equip. Bum, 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 jep. Bum, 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 jep. Bum, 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 jep. Bum, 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 jep. A, to tamta mapa to pokazywała. Chodź, szukamy. O, bawię się w archeologa. Hmm, co my tu mamy? Je, mamy do M szesnaście. Hmm, fajnie, będzie M szesnaście. Ja wolę pistola. Bym wolał, jak już to pistol z latarką. Kurde, no strzeliłem znowu. <laughs> Pomyliłem przyciski, ja. Ja pierdzielę. Ale fajnie, mamy znowu magazyn. Co ja będę miał bardzo daleko od przycisku strzału. Same szkody tylko robię tym się zombie obudzą, mnie zjedzą. Tu już wykopałem. Bawię się w archeologa. Jak już mówiłem. A dwie zagadki w jednym filmiku. Tu? Nie. Ktoś liście zamiatał. Tu nie. Jeszcze zajrzę na mapkę. Najpierw tutaj eksploruję wszystko. Mapa! Mole biegnę. Okej. Mamy mapę. You are here.
Hmm, tu też jest. Tu musimy iść w lewo. Tak, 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 tak. I sto, stój. Tu gdzieś powinno być. Chyba wykopałem już. Tam coś pokazywali, że koło tego szajsa jest też. Ja jestem Bandicam mnie wywalił. Chyba tego nie muszę już mówić. Już wiecie dlaczego. What the fuck? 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 Gdzie jest, że mogę dig robić? Dig, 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 dig. I dig, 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 dig. Hmm, to, to jest tu. Tu powinien robić dig, dig. Dig, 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 dig. Tu. Dig, dig, dig. Nie. What the fuck is that shit? Może pod tym. Dobra, idziemy gdzie indziej. You can dig, dig, dig. Tu musimy iść tu. Tam dalej było. Czekajcie, pogubiłem się. You are here. Czyli idę tu. Gdzie jest ta dziura, którą wyrąbałem? Może tu? Nie, jakieś świeci to wszystko. Dobra, nie, będziemy szukać moim sposobem. Something is blocking the door. Coś mi tu blokuje drzwi. D, d, z, drzwi. Dokładnie. Ale że trzeba po kolei jednak. No bo będę szukał, tak. E, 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 e. To jest mój sposób. Mój najulubieńszy sposób na świecie. O Jezus. Dick. Nie. Nie, nie Dick. La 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 la.
La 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 la. La la la. Ej. Ej, no bez jaj, nie ma tu nic. No dig, dig, dig. Się coś zepsuło. Okej. Tam jeszcze nie byłem. A, w tym szazie też trzeba. Trzeba. Tak. O co myślałeś? No samochody wszystko blokują, ale chamstwo. Nie ma nic, nie ma chyba. O. Je. Yeah. A nie, aż... O, pewnie muszę... A nie, kluczyków nie mam. Na pewno muszę wy wykopać se kluczyk. Bo pan ar- archeolog zapomniał, zakopał je. Albo jego pies zakopał. Ja nie mam nawet psa. Nie ma sensu. Że nawet psa nie mam, no. Mam klucza. Pa, inventory full. O Boże. O Bodziu. Co ja teraz zrobię? Wywalę szpadel. Wywalę drop. Kluczyk. Jej. O fucking shit. A, to światło tak. Patrzcie. Pan latający super łóżko. A w ogóle tu mam jakąś amunicję w shot... Nie, mam, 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 mam. W shotgunie. I yep. Yeah, na hita. Ja lubię snajpera. <gasps> What the fuck is that shit? Jebut. Chyba niebezpiecznie tu jest. Chyba. Tu może coś będzie. Yeah. Nie, nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Dobra, jestem znowu. Ponownie. Za to łóżka zabijałem, to nie wiem. <laughs> Myślałem, że coś tam będzie. A nie. To, że zabijałem, bo znowu źle idę. Nie myślę w ogóle, gdzie idę.
<laughs> Ja pierdzielę. Co się ze mną dzieje? Ten Cry of Fear normalnie psychikę spierdzieli. Zrytą psychikę mam. Bo nie wiem, czy psychikę, tylko mózg cały. Już na fulla mam. E. Użyj. You unlocked the doors. You unlocked the doors. Bezy się na siebie nakładają. O nie no. What the fuck is that shit? O Boże. O Boże. O fucking shit. O fuck. What the fuck? Łóżko hałasuje. Żygacz. Idę stąd. Nie ma elewator. O. O, jak dobrze. Jest. No to nie, skończymy może ten odcinek. Może on trwa długo. No to subskrybujcie, dajcie łapki w górę, piszcie komentarze. No i siemano. Juhu.